Nazywam się Matylda Kozakiewicz, jestem psycholożką i influencerką i opowiem wam dzisiaj o tym, co stanowi taką bazę influencingu, no bo jako influencerzy jesteśmy wpływatorami, czyli wpływamy na opinię innych. No więc jak skutecznie wpływać na te opinie i zachowania innych ludzi? Wszyscy mamy jakąś opinię i stawiam 5, no teraz staniały to 6 czereśni, że każdy uważa, że ma rację w tej swojej opinii. Nie wiem, czy ktoś z was tutaj uważa, że nie ma racji. Myślę, że wszyscy uważamy, że ją mamy. Współczesny influencing, mam wrażenie, że trochę się zmienił, bo kiedyś myśmy jako influencerzy wszyscy dążyli do tego, żeby pokazywać innym swoje życie, czyli to było takie popatrz na moje życie, a teraz to jest posłuchaj, co myślę o. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ja jestem w influencosferze czy w blogosferze od 17 lat, więc to zauważam. I to jest pozornie fajna zmiana, dlatego że odchodzimy od tej powierzchowności, czyli od tego, żeby patrzeć na te piękne ciała, te piękne wnętrza, te idealne dzieci, drogie podróże i wreszcie sięgamy do wnętrza człowieka, ale ma to jedną ogromną wadę. I na koniec dzisiejszej prezentacji będziecie wiedzieli, co mam na myśli. Opinie się klikają, to wiemy. Klikają się te modne, klikają się te niemodne przez kontrowersje, klikają się te, które zachęcają, typu uprawiaj mindfulness, chodź na spacery, ale przede wszystkim klikają się gównoburze, czyli krytyka. I właściwie nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale spora część YouTube'a leci na krytyce. Na tym, że znajdujemy jakieś zjawisko, które chcemy skrytykować, znajdujemy jakąś postać, którą chcemy objechać, zanalizować, wyjaśnić i ją krytykujemy. I to się po prostu świetnie klika. I są na to badania. Badanie prowadzone na Twitterze wykazało, że najlepiej się klika język, taka mieszanka języka moralnościowego i emocjonalnego, a więc takie słowa jak hańba, chciwość, wina, strach czy nienawiść. One mają najwięcej retweetów, najwięcej klików, są najczęściej komentowane. No ale zakładam, że my tutaj wszyscy jesteśmy nie po to influencerami, żeby zdobywać kliki, tylko po to, żeby zmieniać świat na lepsze, żeby przekonywać innych do naszej opinii. I pewnie jeśli to robicie, to natrafiacie na mur. Na przykład mówicie chirurżka i ktoś wam mówi, że to jest nowomowa, gwałt na języku. Strasznie trudne słowa, tego się nie da wymówić, w ogóle bez sensu. Co ty nam wciskasz z tymi feminatywami? Pilot to jest, a przepraszam, pilotka to jest czapka, bo pilot to jest pilot swoją drogą. Także są te wszystkie negatywne reakcje i trudno się przez nie przebić. I teraz jak przekonać tych wszystkich ludzi do tego, żeby nam uwierzyli, albo przynajmniej nas posłuchali?
No więc pierwszym krokiem jest to, żeby zadać sobie samemu pytanie, spojrzeć w takie emocjonalne lustro i zadać sobie pytanie, co czułeś lub czułaś ostatni raz, kiedy ktoś próbował zmienić twoją opinię. Pomyślcie sobie tam w głowach, nie ma czasu na warsztaty, ale to jest takie pytanie, które musicie sobie zadać, bo bez tego nie ruszymy dalej. I tak samo drugie pytanie. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio zmieniłeś opinię w jakiejś ważnej dla ciebie sprawie. Jakiejś ważnej albo w ogóle istotnej sprawie. I to jest też istotne, żeby sobie zadać pytanie, dlaczego tak się stało? Co sprawiło, że akurat ta opinia u mnie się zmieniła? W moim przypadku tak było z parytetami. Ja kiedyś byłam przeciwko parytetom, dlatego że one mi się wydawały z definicji niefeministyczne. No bo skoro feminizm zakłada, że płeć nie powinna być czynnikiem decydującym o zatrudnieniu, o funkcji w zarządzie, o funkcji politycznej, no to parytet jest z definicji narzędziem przemocowym, bo on zmusza do tego, żeby to płeć była ważniejsza niż kwalifikacje, niż doświadczenie zawodowe. I co wtedy słyszałam jako argumenty strony przeciwnej? Że nie rozumiem, jak głęboko zakorzenione są stereotypy płci w świecie władzy. Że to, że ja nie doświadczam dyskryminacji, nie znaczy, że jej nie ma. No i wreszcie, że jestem strażniczką patriarchatu, <laughs> która ma mózg zlasowany przez tę kulturę patriarchalną. Jak się możecie domyślać, od razu zmieniłam zdanie, to mnie przekonało, tylko że nie. Pierwsze, co pamiętam, co poczułam, to jest właśnie ta introspekcja. To jest niechęć do tej osoby, która do mnie mówiła, która mnie przekonywała. Bo jeśli kogoś przekonujecie do swojej opinii, to startujecie z pozycji wyższości, albo moralnej, albo intelektualnej. A nikt nie lubi ludzi, którzy uważają się za inteligentniejszych albo bardziej moralnych od nas. No a poza tym budzi się dysonans poznawczy, reaktancja, lęk i właśnie o tych trzech teraz wam troszkę opowiem. Dysonans poznawczy, nie wiem, czy znacie, to jest modne ostatnio pojęcie, mimo że psychologiczne, ale w uproszczeniu chodzi o to, że nasze przekonania stykają się z jakąś nową daną. Ta nowa dana jest faktem. Jest jakimś faktem naukowym, po prostu niepodważalnym, ale pomimo, że to jest tak pozornie równa walka tytanów, to za naszymi przekonaniami zawsze idzie czas i zaangażowanie. Załóżmy, że wierzę w homeopatię, bo przeczytałam gdzieś tam na Facebooku, że homeopatia jest super, naturalna, zdrowa, wspaniała. No i pewnie inwestuję w nią swój czas, bo kupuję książki, czytam te książki, pieniądze inwestuję, leczę całą rodzinę, leczę homeopatycznie, namawiam znajomych do homeopatii, latami mówię, że stary, to jest, woda ma pamięć, to jest niesamowite, to leczy, zobaczysz, ta współczesna medycyna, ona cię truje, a homeopatia jest super.
A nie daj Boże, jeszcze budujesz na tym jakieś decyzje życiowe, na przykład zakładasz firmę produkującą jakieś tam homeopatyczne specyfiki. No i teraz zostajesz nową daną w postaci badań, które udowadniają, że homeopatia nie ma działania lepszego niż placebo, czyli de facto nie działa. I co robisz? No ten twój pociąg zaangażowania i czasu sprawia, że topisz fakty. Twoje przekonania wygrywają z faktami, uznajesz, że to jest wszystko zmanipulowane, to jest spisek Big Pharmy, to jest wszystko bez sensu, ludzie próbują nam wciskać kit, żeby na nas zarabiać, bo tak naprawdę homeopatia działa. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że mechanizmy obrony samooceny są najsilniejszymi mechanizmami w psychologii. Jeżeli miałabym przyznać, że homeopatia nie działa, to musiałabym jednocześnie przyznać, że się myliłam, popełniłam błąd, mówiłam ludziom nieprawdę, czyli nie jestem wcale tak mądra, dobra i wspaniała, jak myślałam. I pewnie musiałabym wymówić zdanie, które jest jeszcze trudniejsze do wymówienia niż chirurżka, mianowicie miałeś rację, a ja się myliłam. Udało się. Trudne. Drugim mechanizmem, i chyba on jest nawet ważniejszy od dysonansu poznawczego, który się w nas uruchamia, kiedy ktoś nas próbuje do czegoś przekonać, jest reaktancja. Reaktancja tak bardzo fizjologicznie jest prosta do wytłumaczenia, bo to jest opór. Naciskam, ktoś odpiera. I dokładnie tak samo działa nasz umysł. Im wyższa presja, tym większy opór. I ta zależność jest też pomiędzy większą różnicą mocy. Więc jeżeli namawia nas do czegoś większa grupa, albo ktoś, kto ma nad nami władzę, albo ktoś, kto się czuje moralnie lepszy. Im bardziej ja czuję tę dysproporcję pomiędzy sobą a nim, tym bardziej będę czuła reaktancję. I psychologowie, twórcy teorii reaktancji, upatrują przyczynę tego zjawiska w poczuciu, że moja wolność jest zagrożona. Bo żeby zagrozić czyjejś wolności, wcale nie trzeba mu przyłożyć pistoletu do głowy. Wystarczy, że mu powiesz, że jeśli nie zmienisz zdania, to jesteś głupi. Bo ja chcę mieć wolność do myślenia, że jestem mądra i dobra, jeżeli zachowuję własną opinię. Jeżeli ktoś mi z góry mówi, że nie, jesteś idiotką, jeśli nie zmienisz zdania, to ja czuję, że moja wolność jest zagrożona. To jest przyczyna reaktancji. I teraz dam wam przykłady kilku komunikatów, które są uznawane przez psychologię za silnie perswazyjne, a w związku z tym powodują silną reaktancję. Każda rozsądnie myśląca osoba przyzna, że ćwiczenia są dobre. Albo myśl, nie pal. I pewnie jak wam o tym mówię, to tak się może wam coś nie zgadzać. No halo, to są komunikaty, które słyszymy ciągle w kampaniach społecznych. Influencerzy ich ciągle używają. To są takie racjonalne sposoby, żeby wpływać na opinię publiczną. No i właśnie okazuje się, że nie, bo na przykład taki komunikat Think, don't smoke spowodował wzrost zainteresowania papierosami wśród młodzieży.
I nieskuteczność tych komunikatów jest udowodniona szeregiem badań. To są tylko przykłady te w nawiasach. Tak nie powinno się prowadzić kampanii antyalkoholowych, antynarkotykowych, proćwiczeniowych, zachęcających do używania filtrów albo zachęcających do rzucenia palenia. No bo to po prostu nie działa. Patrzę na czas. Nie działa mi ten licznik. <laughs> Też nie działa. I to jest w ogóle ciekawy przykład, który nie wiem, czy wam się przyda w pracy influencerskiej, ale może macie wśród znajomych takich ludzi, którzy ciągle narzekają. Mówią, że ich życie jest do dupy. Nie, jest beznadziejnie, mój mąż po prostu znowu skarpetek nie odłożył na miejsce, nie pozmywał, w ogóle moja praca, tak się męczę w niej. I wy mówicie, no ale co ty gadasz, no w ogóle nie jest tak źle, macie po prostu kryzys, pracę można zmienić, napiszesz parę CV, będzie dobrze. Nie, nie stary, mówię ci, jest beznadziejnie, w ogóle nic już nie będzie z tego. Moje życie jest do dupy. I to, co się dzieje w tej sytuacji, wy jako dobrzy przyjaciele stajecie się adwokatami tej osoby. Więc jest wakat na stanowisku prokuratora. To jest reaktancja. Im bardziej wy przekonujecie tę osobę do tego, że jest dobrze, tym bardziej ona na zasadzie reaktancji czuje się w obowiązku przekonywać was, że nie macie racji, że jest źle. I odpowiedzią na to jest terapia prowokatywna. To jest bardzo fajne narzędzie używane przez niektórych terapeutów. Oni przyjmują takiego pacjenta, który mówi, że życie jest do dupy i mówią mu, no, no jest. No słabo, no. Mamy problemy w związku. O Jezu, jeszcze do tego problem w związku, no to w ogóle i zawodowo, i prywatnie. No nic z tego nie będzie, to już w ogóle nie ma szans na poprawę, nie? No w ogóle do dupy, no w ogóle bez sensu. I wtedy, może nie na pierwszej sesji, ale na którejś ten pacjent się czasami budzi i mówi, nie no, nie przesadzaj, no to nie jest tak, że nic się nie da zrobić. Mogę napisać parę CV i może coś dostanę. No gdzie to ktoś cię przyjmie? A dlaczego miałby mnie nie przyjąć? Przecież ja mam całkiem niezłe wykształcenie, mam doświadczenie. Nie no, gdzie ostatnio pracowałeś w tym, nie wiem, 5 lat temu, ale pamiętam dużo. I znowu, to jest reaktancja. Ona jest tak silna, że ona czasami działa przeciwko nam i można ją wykorzystać do tego, żeby ktoś zadziałał na własną korzyść, żeby wzbudzić w nim sprawczość. Terapia prowokatywna ma się coraz lepiej. To jest bardzo fajne, ciekawe zjawisko w psychoterapii. Kolejną emocją, która się w nas budzi wtedy, kiedy ktoś nas próbuje do czegoś przekonać, jest lęk. I tu was przestrzegam przed takimi formami przekonywania jak krytyka, wyjaśnianie kogoś w komentarzach. Nie wiem, czy znacie taki, znaczy ja tego używałam kiedyś, więc powiem po prostu z własnego doświadczenia. Biorę najgłupszego z moich hejterów i go wyjaśniam, zbierając lajki pod moimi komentarzami.
Czyli bardzo inteligentnie odpowiadam na jego głupie tezy i ludzie mi lajkują, przyklaskują, ma rację, co za idiota, ona ma rację, tak? Jakby nie rozumiesz, debilu. I ja sobie myślę, fajnie, nie? Przekonuję ludzi teraz. A ja nikogo nie przekonuję, bo ci, co klaszczą, to oni już i tak mieli moje zdanie. A ci, co myśleli tak jak ten wyjaśniany przeze mnie idiota, będą się po prostu bali zadawać pytania, będą się bali odezwać. Zrobią mnie unfollow, tego się akurat nie boję, ale pójdą do grupy przeciwnej. To jest też częste, że w takiej sytuacji, kiedy ktoś cię gdzieś zhejtuje, albo ktoś zhejtuje kogoś o podobnych do ciebie opiniach, to ty idziesz do przeciwników i oni mówią, tak, wiem, oni są tacy przemocowi, straszni, chodź do nas. U nas tego nie ma. U nas będziesz przyjęty, zrozumiany, wysłuchany. U nas można zadawać pytania. U nas nie ma cenzury, u nas jest wolność wypowiedzi. Przestrzegam was też przed takim zjawiskiem, chwytem retorycznym, nadawaniem grupie obcej innych negatywnych cech. I przykładem jest takie zdanie, jeśli nie używasz feminatywów, to nie jesteś feministką. To jest bzdura, to jest nieprawda. Można być feministką i nie używać feminatywów. I są ku temu bardzo racjonalne powody, o których wam za chwilkę opowiem. Ale to jest właśnie narzędzie, które odstrasza, które nie powoduje konwersji, czyli prawdziwej zmiany zdania, tylko powoduje ucieczkę, lęk i ukrywanie prawdziwych poglądów. Reasumując, to jest właściwie podsumowanie tego, co teraz mówiliśmy. Te wszystkie presja, zakazy, nakazy, krytyka, piętnowanie, wyszydzanie, cancel culture, to są wszystko zachowania, które mają kogoś przekonać, a de facto powodują polaryzację społeczną, bańki informacyjne i osłabienie otwartości i tolerancji. To działa na naszą niekorzyść. Okej, to teraz wam powiem, co robić. Chociaż nie powinnam mówić, co robić, ale powiem. Aktywacja empatii poznawczej to jest pierwsze, co powinno się zrobić, zaczynając tak naprawdę głównie od siebie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale empatia to nie jest tylko to, co nam się wydaje, że jest empatią, czyli współodczuwanie z drugą stroną, typu ona jej jest smutno, mi też jest smutno, więc pomogę jej, żeby mi też nie było smutno, czyli egoistycznie w sumie. Tylko empatia się dzieli na trzy rodzaje. Właśnie ta pierwsza to jest emocjonalna, trzecia to jest troska, taka buddyjska troszkę empatia, typu chcę, żebyś był szczęśliwy, ale jeszcze jest empatia poznawcza, która ma w ogóle najwyższą korelację z pomaganiem i jest strasznie fajną empatią. Bo to jest empatia, która sprawia, że ja rozumiem, dlaczego jesteś smutna, ale nie jestem smutna z tego powodu, że ty jesteś smutna. Czyli ja znam twoje przyczyny, znam twoje emocje, rozumiem, że je czujesz, ale nie muszę się nimi zarazić od ciebie.
U mnie na profilu zrobiłam taki eksperyment, taki konkurs, bo mam około 80% czytelników, którzy są za feminatywami, podobnie jak ja, i około 20%, którzy są przeciwko. Konkurs polegał na tym, żeby napisać komentarz o treści. Jestem za feminatywami, przecinek, ale rozumiem Basię, Małgosię, Kasię, wszystko jedno, która jest przeciwko, bo. I po tym bo miał nastąpić jakiś racjonalny powód, dla którego ona jest przeciwko. I to nie mógł być powód typu ma mózg zlasowany patriarchatem, tylko no właśnie na przykład uważa, że neutratywy są lepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o nazwy zawodów, czyli nazwa, która w ogóle nie wskazuje na płeć. A feminatywy tylko pogłębiają binarny podział. I wyniki tego konkursu były cudowne. No, czytało mi się to tak przyjemnie. Tu jest kilka przykładów komentarzy, możecie sobie zrobić screena, jak chcecie, bo nie będę się nad tym skupiać, ale generalnie warto sobie tę empatię aktywować, czyli warto stawiać się w butach tej drugiej osoby, spróbować zrozumieć, czemu ona czuje to, co czuje, czemu myśli to, co myśli, co nią kieruje, bo tylko wtedy będziemy w stanie do niej dotrzeć. Tylko jeśli ona poczuje, że my ją rozumiemy, możemy się z nią nie zgadzać, ale ją rozumieć. To jest wbrew pozorom do pogodzenia. Tylko wtedy będziemy w stanie przekonać tę osobę do naszych opinii i zachęcam was też, żeby namawiać czytelników do aktywowania tej empatii poznawczej, bo oni będą waszymi minionkami, którzy też będą przekonywać innych do swoich opinii w sposób kulturalny, z szacunkiem i z empatią poznawczą. Kolejnym krokiem, który możecie użyć, żeby zmieniać opinię innych, to jest oczywiście edukacja, ale uwaga, to jest ważne, to musi być edukacja bez perswazji. Czyli najlepiej, żebyście podawały i podawali takie fakty, które są za jedną i za drugą stroną. Trzeba zrobić research przeciwko sobie, wiem, to jest trudne, ale warto to zrobić, bo to daje ludziom poczucie wyboru. Pamiętacie o reaktancji? Ten slajd, że przyczyną reaktancji jest poczucie, że nie mam wyboru, że moja wolność jest ograniczona. Więc jeśli dasz poczucie wyboru, to masz większą szansę na przekonanie ludzi do swojej opinii. Tak było w moim przypadku, jeśli chodzi o parytety, bo na wykładzie profesora Aleksandry Cisłak dowiedziałam się o istnieniu takiego eksperymentu w Indiach w latach 90. To był eksperyment prowadzony w radach wiejskich, losowych radach wiejskich w Indiach, gdzie udział procentowy kobiet wynosił chyba 5%. Wprowadzono w losowych radach parytety i po wprowadzeniu tych parytetów ten udział kobiet wynosił już 40%. I okej, no ale na tym polegają parytety.
narzędzie przymusu, więc wiadomo, że musiała ta liczba kobiet wzrosnąć. Ale równocześnie prowadzono w tych radach wiejskich, znaczy właściwie w tych miastach, w tych wsiach, badanie podłużne jakościowe. A więc na początku i na końcu spytano rodziny, jakie mają marzenia względem swoich dzieci. I teraz tak, na początku, przed prowadzeniem parytetów, właściwie we wszystkich wioskach marzenia wobec syna. Żeby wyjechał za granicę, wykształcił się w jakiejś prestiżowej uczelni, został lekarzem albo prawnikiem, wrócił, ożenił się, założył rodzinę. Okej. Marzenia wobec córki. Żeby poznała jakiegoś wykształconego za granicą lekarza lub prawnika, urodziła mu dzieci, założyła rodzinę. Mija 10 lat i okazuje się, że w wioskach parytetowych marzenia dla córek nagle zrównały się z marzeniami dla synów. I to mnie przekonało. Kolejny dowód na to, że danie wyboru działa, to jest badanie z Francji, gdzie badacz podchodził do przypadkowych ludzi na przystanku autobusowym i prosił ich o pożyczkę, właściwie nie pożyczkę, o darowiznę. Przepraszam, czy dałby mi pan trochę pieniędzy na bilet autobusowy? No i dawało 10% tych ludzi, dawali średnio około 3 franki. A w drugim warunku badacz prosił o dokładnie to samo, ale na końcu dodał, zdaje się, oczywistą formułkę. Ale decyzja należy do pana. Może pan dać albo odmówić. I nagle dawało prawie połowa pytanych ludzi i dawali średnio 7 franków. Czyli paradoksalnie danie wyboru, nawet w tak bezczelny sposób jak powiedzenie, że masz wybór, jest skutecznym mechanizmem wpływu. No i na końcu <laughs> moje ulubione modelowanie. Ja w ogóle powinnam się nazywać Matylda Modelowanie Kozakiewicz, bo ciągle o tym mówię na swoim Instagramie. Modelowanie to jest termin wymyślony przez Alberta Bandurę, który odkrył, że dzieci nie robią tego, co rodzice im mówią, żeby robić, tylko dzieci robią to, co robią rodzice. I dokładnie tak samo działają dorośli, tylko że dorośli nie słuchają już rodziców, właściwie nie patrzą na rodziców, tylko patrzą na osoby, które podziwiają, które szanują, które uznają za autorytety, którym zazdroszczą. Czyli, że tak powiem, my <laughs> trochę, w dużej mierze przynajmniej. Na tym polega influencing. Mamy ogromny wpływ, jeśli chodzi o modelowanie jako metodę wpływu na zachowanie i opinię ludzi, a modelowanie polega właśnie na tym, żeby robić to, co chcesz, żeby robili inni ludzie. Nie mówić, żeby to robili, tylko to robić. Mówić o tym, że się robi. Dlatego uważam, że mówienie o tym, że pomagam, że wpłacam na jakieś zbiórki, że jestem wolontariuszką, nie jest wcale chwaleniem się i nieprawdziwą pomocą, jest modelowaniem tego zachowania u innych. Czym innym byłoby namawianie ludzi. Pomóż, zrób. To jest już presja i perswazja, która powoduje reaktancję. Ale samo robienie jest super.
Mój osobisty przykład, jakieś 5 lat temu przestałam się malować, znaczy maluję się raz na jakiś czas, ale rzadko. I to było wtedy takie novum, że telewizje śniadaniowe mnie zapraszały na spotkania w temacie, czy kobiety mogą się nie malować. I <laughs> ja chodziłam do tego studia, do tych wszystkich wymalowanych ludzi bez makijażu i opowiadałam, że tak, kobiety mogą się nie malować. Zobaczcie, dowód. Jestem w telewizji bez makijażu. I reakcje, jakie tym wzbudziłam, mnie zaskoczyły. Bo pisały do mnie kobiety, ej, ale ja się lubię malować. Ja akurat tego nie robię, dlatego że muszę, tylko ja lubię. A ty mnie próbujesz przekonać, że nie powinnam się malować. I ja mówię, nie, nie, nie mówię, że nie powinnaś, tylko że możesz się nie malować. Nie, ja się czuję, że tutaj próbujesz mnie teraz, jakby niby nie nazywasz tego wprost, ale de facto masz o mnie złe zdanie, uważasz, że jestem głupia i pusta. No nie mówiłam tego, ale oni czuli presję. Bo ja przychodziłam do telewizji i mówiłam, że się nie maluję. No to jest presja. Więc co zaczęłam robić? Odmawiałam na wszystkie kolejne zaproszenia w temacie kobiet, które się nie malują, tylko chodziłam na wszystkie inne tematy dotyczące psychologii i moich zainteresowań i zupełnie przy okazji byłam nieumalowana. Nie wspominając o tym ani słowem. I co? I zmieniły się wiadomości. Fajnie, że jesteś bez makijażu w telewizji. Widzę cię już po raz trzeci i przekonujesz mnie, że można. Feminatywy. Najskuteczniejszy sposób zachęcenia ludzi do używania feminatywów to jest używanie <laughs> feminatywów, po prostu. To jest profesora Aleksandra Cisłak, ta, która mnie uczyła o parytetach. Ona ma na swojej tabliczce na SWPS-ie napisane, że jest prorektorką, a to jest jej pełnomocniczka prorektorki. Używanie feminatywów po prostu sprawia, że ludzie się z nimi osłuchują, nawet z tą trudną chirurżką i w którymś momencie może zaczną sami ich używać, ale to jest ich wybór i to jest ważne, żeby ten wybór uszanować. Feminizm. Mamy mnóstwo kont, wspaniałych kont edukujących feministycznie, które są potrzebne, przyznaję, ale poza edukacją potrzebujemy też po prostu feministek, które niekoniecznie mówią, że są feministkami, tylko pokazują sobą i swoim zachowaniem, że można robić coś innego, niż spełniać tę główną przez patriarchat nam nadaną rolę kury domowej, tak? Więc można robić karierę w biznesie, można być naukowczynią, można być specjalistką od ekologii. To wszystko możemy robić, ale nie róbcie to, bo jak ktoś nie chce, to nie musi, tylko pokazujemy sobą samym, że można. Asertywność. Moja ulubiona trenerka asertywności to jest Ola Budzyńska, która napisała o tym książkę, ale tak naprawdę najbardziej mnie uczy asertywności jej stories i to, jak odpowiada fanom na pytania. Możecie zrobić screena, nie będę czytać.
Podsumowując, aktywacja empatii poznawczej, zwłaszcza u siebie, ale też u swoich widzów. Edukacja, ale bez perswazji, bez presji, same fakty, a najlepiej takie fakty, które są po jednej i po drugiej stronie, żeby sobie mógł widz sam wybrać i żebyś miał poczucie, że nie uznamy go za głupka albo niemoralnego człowieka, jeśli zrobi inaczej. I modelowanie, czyli nie mówię, co mają robić, tylko pokazuję, co mogą robić i co ja robię, co ja wybrałam. I już tak zamykając klamrą, to są właśnie te plusy tego starego influencingu. Popatrz na moje życie. Nie wyrzucajmy go tak całkiem do kosza, bo to jest nasze najsilniejsze narzędzie wpływu. To jest narzędzie edukacji, ale to jest narzędzie wpływu. I tyle. Dziękuję.